Ty.
W ogóle myśleliśmy tak, że grać.
Ona za zbyt długą nieaktywność.
No to też mam.
No to ja też. Też ma tak, to.
No morderca. Co jest? Nie mogę się...
O Jezu, serio.
Aha, bo...
No. Oło.
Wow, i
No Jezu, on ma dwuręczny miecz.
teraz w plecy. Człowiek to jest głupie, bo jak się respisz,
No i proto mi w plecy walił.
Ej!
to nie jest ten!
Zamek Drakuli.
Valheim! Valheim!
Ej, oni to wzięli z.
Valheim!
Drakuli. Falownika Vlada.
Aha. Ej.
Ale... Czemu mnie zrespi...
A mnie teammate.
To ambush, to był ambush!
No ambush, niebiescy!
No patrz! Ej, oni ja...
Przy tobie, Adam, jestem.
Dawaj.
Oru.
Wał na łeb.
O.
Zero P! Ha!
Jak ja...
Chłopaki, dużo, nie? Ja jestem.
Nie tak. No nie, zabiłem kurna J...
Dobry jest.
Znaczy gracza, akurat a ciebie miałem.
O. Ja umiem tam batalion, odsuń się.
All killer.
Ała, nie, plecy, o!
Kradniesz kile, pewnie leżący zabijasz. Ta, no gdybyś widział, co zrobiłem. Tak to wygląda, pomogę masz, nie niż Dawid.
Ja mogę sterowania.
Okej.
Martin, wiesz.
Ten baner zniszczył, on leczy.
Kurna nic zrobić nie mogę i mi nowa.
Miałem.
O nie, trafiłem.
Ekipy. Tymczasem pani od żab.
Nasz...
No to nie wiem, zagraj sobie młotem i sam mi powiedz, czy nie jest trudne. Jak cię typ paruje, to jest łatwo w łeb trafić komuś. Kopiesz i robisz inne ataki, nie tylko walisz inne na boki. Nie możesz kopać i ci bije trzech naraz. Bo wtedy umierasz.
No i on go zabił.
Dobra, wezmę sobie. Jaki plan jest? Jaki jest plan?
<laughs> Nie mogę stawiać mi barykad w środku tutaj.
No nie.
Oj, kurczaki.
Dobra, trzymaj tego.
Kilo.
Trzymaj nóż.
Okej, jestem jeszcze nóż.
O, podniosłeś go. O, dzięki. Jak mam go wyjąć z siebie?
Cross kliknij kwadrat, nie wiem. Dobra, biegnę tak już.
O, mam nóż, ej. O, nie mam broni!
A, no i zdechłem od
A, gin! Czemu ja dostałem? A, gin. A,
Czemu degradację dostaję?
Długi. Barykada.
Ale tandeta, ale tandeta, ale tandeta, ale tandeta.
Czekaj. Haha, nie przejdą. A nie trafiłem mieczem. To plecy, uważaj. Łeb!
To nie plecy, bo ja bym się na niego patrzyłem. Ała, zajebał mi.
No kiedy, ale... Łopata! Dostał w dupę łopatą.
Mhm.
Rzut łopatą. Mało tyle damage.
Nóż.
Mało damage, naprawdę.
Rzut.
Dobra.
Rzut. No i...
Jebany down się rusza akurat.
Au.
No, naprawdę. Na cool. My.
Hone your skills. Playboy, you in the danger room. Yeah, you in the danger room. Come on now.
Dobra.
<laughs> It's like a dream. Everything moving fast, but you moving slow. Chase the tempo.